Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku zaproszę Was na recenzję zestawu cztery zero cztery jeden siedem okolicznościowego, okolicznościowego zestawu Rok Bawoła. Zestawik zawiera elementów sto sześćdziesiąt siedem, pochodzi z tego roku i jest gratisem do, na Lego Shopie dodawanym od zakupów za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Mi się udało go zdobyć, yy, dlatego że zrobiłem zakupy yy, kuźni. Kuźnia kosztowała siedemset złotych, więc nie trzeba być dobrym matematykiem, żeby obliczyć, że taki gratis mi się należy. Ja właśnie go dostałem i dzisiaj sobie go yy, otworzymy. Koniecznie zostajcie do końca, bo na końcu ogłoszenie tego, na co czekaliście, czyli konkursu na tysiąc pięćset subskrypcji. Tymczasem zapraszam Was już, ale za-, zanim to, to zobaczcie intro. Już wiele był, pamiętam w osiemnastym roku, chyba dwa tysiące osiemnastym rok świni, kojarzę rok szczura, był rok psa i każda ta okazja właśnie z chińskiego kalendarza też dawała nam nowy zestawik. Tym razem dostawali, dostajemy taki, jest to mój pierwszy właśnie i ja nie wiedziałem, że to jest tak fajnie zapakowane, ja pierwszy raz takie coś mam. Zobaczcie, jakaś kartka okolicznościowa, bardzo fajnie to wygląda. Hmm, co my tu? Tutaj coś możemy wkładać, ale to jest fajne, powiem wam. Bardzo fajne, bardzo. Elementy w trzech woreczkach, czyli sporo elementów. A, i to jest dopiero instrukcja, spoko. Yy, ile tutaj będzie kroków? Około pięćdziesięciu. Czyli szykuje się co? Fajna budowa. Tym, tymczasem ja już Was zapraszam, speed buildu sobie nie zrobimy, zaraz zobaczycie gotowy efekt. Tak prezentuje się ułożony zestaw. Bardzo tutaj będzie dużo pozytywnych słów o tym zestawiku. Po prostu to jest bardzo, bardzo ładne. Ale już do rzeczy. Bardzo fajnie budowało mi się tego, e, tego całego bawoła. Dużo było takich technicznych elementów, ale są one tak tutaj jakoś względnie, względnie umiejscowione. No, może nie na łapach, ale na przykład na nogach. Tylko od boku widać od tej strony bardzo ładnie takie, e, takie bardzo wysokie nogi. Wszystko, wszystko tutaj mamy dos-, dokładnie wszystko płaskie. Mamy wystający ogon w trochę innym kolorze. Bardzo fajne zakończenie ogonu, fajne wykorzystanie tego elementu. Ruszająca się głowa, rusza się ona trzysta sześćdziesiąt stopni, więc też naprawdę spoko. Choć najlepiej to wygląda, jak się rusza tak, tak troszkę tylko, wiadomo, nie ruszy bawół tak całkowicie, głową nie obkręci on jej. Mamy takie małe prowizoryczne rogi, nie są one złe, a trochę nieco niżej są także, są także jego uszy. Tutaj jest chyba jakiś jego pysk w kolorze szarym, też bardzo fajnie to wygląda. Sama podstawa to całe takie koło, dużo ozdobnych elementów, jakieś złote kwiaty, trochę też tych, tych w kolorze bagnistym liści z, z, z tymi kwiatkami i takie to idzie właśnie przez całość, wszędzie to samo. Kolory tego bawoła, przede wszystkim ciemny brąz, taki właśnie piaskowy i taki jakby karmelowy, właśnie te kolory tutaj przeważają. Ten karmelowy tutaj na przykład serki mamy tak nieregularnie postawione, dużo tutaj jest właśnie takich fajnych rozwiązań. Oczy ja akurat tutaj tak trochę dziwnie przestawiłem, szkoda, że się nie obkręcałem, że masz na trzy study, jeden by wystarczył moim zdaniem na środku, żeby móc po prostu sobie je kręcić, a tak to trzeba wyjąć, żeby obkręcić. Ale no, fajnie to już takie duże, porządne oczy, fajnie to yy, moim zdaniem wygląda. Chyba wszystko mamy już omówione, więc wiem, na co czekacie najbardziej, wiem doskonale. Przejdźmy także do ogłoszenia konkursu na tysiąc pięćset subskrypcji. Jeszcze chwilę potrzymam Was niepewności, bo chcę coś o tym bawole powiedzieć. Ten zestaw sam się aż prosi o taką wyższą ocenę. Nie to, że to jest bardzo taki zestaw, nie to, że to jest zestaw właśnie okazjonalny. On tutaj, no to był taki zestaw, nie dało się tutaj czegoś takiego zawrzeć, co by to dopełniło, dlatego też nie mogę krytykować, że tutaj czegoś mi w tym zestawie brakuje. Choć elementami to nie jest jakieś takie wow. Bardzo podoba mi się podstawa, która co najmniej jeden punkt podnosi do góry ten zestaw. Fajnie zbudowane, tylko te łączenia może na rękach mogły być lekko, lekko inne. Jaką ja ocenę wystawiam? dziewięć i pół na dziesięć będzie adekwatne. Teraz chciałbym ogłosić Wam konkurs. Konkurs będzie właśnie związany z tym bawołem, dlatego tak połączyłem dzisiejszy odcinek z ogłoszeniem konkursu. Co będziecie musieli zrobić? Coś nowego, tego jeszcze nie było. Będziecie musieli zrobić własną recenzję tego bawoła. Pewnie jesteście przestraszeni, że będziecie musieli kupić. Nie, spokojnie, nie będziecie musieli kupić tego zestawu. Yy, wystarczy zdjęcie. Dostaniecie, znajdziecie sobie jakieś zdjęcie w internecie i pod to zdjęcie macie tylko sto dwadzieścia sekund, dwie minuty na to, by coś o tym bawole powiedzieć. W te dwie minuty musicie zawrzeć właśnie recenzję, tak jak to ja to recenzuję, yy, jak najbardziej dokładną, szczegółową, ale szybką i zwięzłą. To ciężko jak połączyć, ale będziecie musieli. Będziecie musieli to też zrobić tak, żeby jak najbardziej zachęcić do kupna. Yy, oczywiście nie musicie tylko tam, yy, nie musicie tylko mówić, że zestaw jest świetny, bardzo fajny. Możecie krytykować, dużo możecie krytykować wad, możecie powiedzieć, że wam się nie podoba, ale mimo wszystko musicie jakoś za-, zaciekawić osobę, która to będzie oglądać. Macie na to, tak jak mówiłem, sto dwadzieścia sekund. W ten czas nie będą <clears throat> W ten czas nie będą się wliczały żadne intra, czyli spokojnie możecie sobie na przykład na początku dać jakieś intro, czy tam jakąś e, pogadankę i zaczynam liczyć od czasu, gdy zaczniecie właśnie mówić o tym, e, o tym zestawie.
Musi być zawarte jakieś podsumowanie, możecie, choć nie musicie dać także ocenę. Możecie czytać ze scenariusza, czyli na przykład możecie sobie spisać, ale oczywiście uważajcie na to, by nie było widać takich właśnie, że czytacie z kartki jakichś poprawek. Przygotujcie się, a czasu macie sporo, bo do końca lutego. Myślę, że tyle czasu Wam starczy. Kiedy sobie zrobimy wyniki? Na pewno w pierwszy tydzień marca będą już te wyniki tak na spokojnie. O czym jeszcze nie powiedziałem? Film z tego, z tej recenzji, z tym zdjęciem w tle, może, może być kilka zdjęć przez cały film, musicie koniecznie wstawić na swój kanał na YouTubie. Wysłać mi link w, albo w, yy, albo pod filmem konkursowym, albo w jakiejś pr- w prywatnej wiadomości. Proponuję wysłać ten link do filmu na przykład na Instagramie, jeśli takie, takowego posiadacie. Jeśli nie chcecie wysłać linku, albo po prostu macie problem, bo czasami występują problemy, e, możecie po prostu mi napisać, że, tak, że praca już jest na waszym kanale, wejdę na wasz kanał i zatwierdzę pracę. W jaki sposób będzie zatwierdzona? Krótką wiadomością typu zatwierdzam pracę konkursową, życzę powodzenia w rozstrzygnięciu konkursu. Mniej więcej tak to będzie e, wyglądać. I dodam pracę do playlisty z pracami konkursowymi, która znajduje, będzie się znajdować na moim kanale.
Jeszcze zanim nagroda.
Jeszcze jedna kwestia. Co będzie oceniane? Nie będę oczywiście oceniał, na pierwszorzędnie nie będę oceniał montażu, ale ten też będzie się liczył. Czyli wszelkie jakieś y, odgłosy bawoła w tle, fajna muzyczka, jakieś przejścia między zdjęciami, to też będzie szło na plus, ale nie będzie jako pierwszorzędnie. Co pierwszorzędnie? Tak, ja już o tym mówiłem. Zwięzłość, kreatywność, zachęcenie do kupna i y, mądre słownictwo, y, wyszukane jakieś fajne słowa y, i też, żeby nie było po prostu nudno, żeby się w tej recenzji waszej y, działo. Teraz już możemy spokojnie przejść do nagród, zaczynając od drugiego miejsca. No tak, tutaj was muszę zmartwić, nie będzie trzeciego miejsca, ale to pierwsze i drugie miejsce będą miały naprawdę fajne nagrody. Będzie też nagroda losowana, żeby każdy miał szansę. Ci, co słabiej recenzują, też będą mieli szansę, bo będzie nagroda yy, losowana. Także przejdźmy, zacznijmy od drugiego miejsca. W sumie będzie takie wyróżnienie. Co tutaj do, będziecie mogli wygrać? Drugie miejsce dostanie saszetkę kart, polibag z Lego Minecraft, a także zestawik Ekipa Kaskaderów. Zdobywca pierwszego mie- miejsca otrzyma polibag Hide and Seek, zestaw Lego City sześć zero dwa cztery siedem i dwa magazyny z Avengersów, a także z Ninjago. Czyli pierwsze miejsce, jak sami widzicie, nagrody dużo, nawet tego nie zmieszczę. Czyli podsumowując, zestaw, magazyn, yy, po, dwa magazyny i polibag.
Oprócz tego jakieś gratisy, jakieś tam saszetki kart może dorzucę, ale e, to nie jest sprawa pewna. Każdy właśnie oczywiście otrzyma promo na społeczności. A teraz jeszcze przejdźmy do nagrody losowanej. Dla szczęśliwca, który zostanie wylosowany, będzie magazyn National Geographic Kids z rybą piłą, a także nurkiem. No pewnie jesteście zdziwieni, czemu nie powiedziałem o tym, że będą też naklejki. Tu was zdziwię. Osoby, które zdobyły tamte naklejki, były ostatnimi osobami, które mogły tamte naklejki zdobyć. Teraz już nikt nie zdobędzie tamtych historycznych, pomarańczowych naklejek. Wchodzą nowe naklejki. Niedługo będę szedł do drukarni je wydrukować, także będziecie mile zaskoczeni, będzie nowa jakość, no tysiąc pięćset subskrypcji trzeba jakąś nową jakość, no a tamte, no nie oszukujmy się, były słabe jakościowo. Także zwycięzcy, to konkur- zwycięzcy konkursu będą pierwszymi osobami, yy, które zdobędą naklejki, yy, naklejki, które będą mi już później służyły przez lata czy tam miesiące kanału. Dobrze, tymczasem ja już Was żegnam. Bierzcie udział w konkursie, naprawdę zachęcam. Tutaj wziąłem taki konkurs, w którym każdy będzie miał naprawdę szansę, bo e, nie będzie trzeba tutaj budować nic, jak ktoś ma mało klocków, wystarczy po prostu kreatywnie jakoś się wypowiedzieć o jakimś zestawie w formie recenzji. Pa!